Siema, z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w World of Tanks. Na początku przypomnę, że jeżeli ktoś chce zagrać w tą grę, może to zrobić, rejestrując się poprzez mój link referencyjny, który jest podany w opisie pod tym filmem. No i okej, jak widzicie, dawno w sumie nie nagrywałem, ostatnie odcinki to były nagrane jeszcze sprzed tam tygodnia ponad. Tak, nawet więcej, jak sobie teraz przypomnę, nawet gdzieś około 2 tygodni wcześniej. Więc powracam, dopiero wróciłem jakiś czas temu do mnie po prostu z Katowic i zabieram się za ponowne nagrywanie. Jak widzicie, <laughs> rozegrałem sobie w wocie teraz jedną partyjkę przed nagrywaniem. Skończyło mi się już premium, mam jeszcze złoto, ale myślę, że na razie nie będę kupować tego premium. No i ile expa brakuje do T34? T34, Boże, tak. Brakuje mi 875 expa. Okej. Do T32, Boże. Czołg premium, tak chciałbym czołg premium, oczywiście już od razu, ale jak widzicie, na razie nie mam kasy za bardzo, więc ten bym dostał około 800 tysięcy. To mi daje 1 700 000 ponad, 1 800 000 około. Ile mi potrzeba na ten czołg, na ten o. Ile on kosztuje? 1 800 000. A tutaj już było 1 802 600. Jak widzicie, nie mam kasy na razie na ósemkę kolejną, ciężką w dodatku, którą się aż tyle nie zarobi. No i okej, jak widzicie, <laughs> bardzo dobry mecz, bez premki. Bez premki dostałem wynik drużynowy 3000 obrażeń na dziewiątkach, 1168 expa. Bez premium to aż tyle wyszło. Z premium to by były aż 3504 expa i 50 tysięcy kredytów zarobionych, więc a w tej chwili 33 tysiące. Bardzo fajny mecz, bardzo dobry mecz. No i dobra, czym by tutaj dzisiaj zagrać? Taki szeroki wybór mam. Jak możecie zauważyć, sprzedałem sobie Shermana, po prostu kasę chciałem mieć, troszeczkę więcej kasy. I myślę, że następnym czołgiem, jaki sobie kupię, będzie to, czekajcie, niech się zastanowię, Sherman Jumbo. O. On jest fajny zamiast tamtego Shermana. Dobra, pojedziemy sobie Pershingiem. Tak mi się rzucił w oczy, więc nim możemy sobie skoczyć. Co nas wrzuciło? Dziewiąteczki, tak. 5 dziewiątek.
Jeden niszczyciel T30 amerykański u nich, Foch, tak zwany Foch u nas, francuski niszczyciel. Później lekki Lorraine, E50 średnia i dwa ciężkie u nich. Jeden ciężki ST1, później trzy średnie, Lorraine T40, tak, 40 ton, francuski T54, radziecki T54E1, czyli amerykański. Niżej ósemki, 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 trzy siódemki u nas, trzy siódemki, nie, cztery siódemki u nich, o. Mamy jedną więcej ósemkę. Jedziemy na wzgórze jako czołg średni. Pojedziemy sobie właśnie na wzgórze, tylko o tyle mamy gorzej, że u nas na wzgórze może pojechać z dziewiątek dwie dziewiątki. I to jeszcze, żeby tam jechały. Lorek jedzie, 50 jedzie. Od nich mogą pojechać trzy dziewiątki, więc to oni będą do przodu jak coś. Jack Pantera dwójka. Dobra, Lorek jedzie tędy. 50 możliwe, że pojedzie ze mną na wzgórze od razu. Zobaczymy, kto wie. WZ jeszcze pędzi. Moja siódmotierowa WZ, przynajmniej ulepszona widzę, bo ma tą końcówkę działka taką dziwną. Okej. Dobra, czyli jedziemy tutaj w trzy czołgi z asekuracją dwóch z wyspy i czegoś tam od prawej strony. Coś mnie wykryło, nie mam pojęcia co. Czy już tam na górze u nich czai się jakiś skaucik? Chyba że ten z prawej mnie odkrył. Lorek już jest na górze. Tutaj z prawej już widzę celują w tą stronę. Dobra, tam nawet nie mam bicia w tej chwili. Na prawą stronę do tej T54, T32, tak, nie mam bicia. T34 tutaj się patrzy. Do niej też nie mam bicia. W sensie mógłbym wyjechać tak, żeby mieć to bicie, aczkolwiek ryzykowałbym otrzymaniu strzała od tego. Dobra. Dobra, nie widzę nic na wzgórzu na razie, więc jest ok. Nie ma arty, więc dopóki czegoś nie zobaczę, to mnie to nie uszkodzi. No dobra. Jednak uszkodziło. Coś z prawej strony chyba. Aha, bo E75 się tak trochę bawi. O, nikt tamtej strony nie pokrył. Więc tamta strona troszeczkę podupada. Jakby odkrył jeszcze. To by było fajnie.
T34 tam pędzi. Coś czuję spadki FPS-ów i myślę, że chyba będę musiał sobie przeczyścić komputer, bo to na kurzu po tym przyjeździe mnie zostało. I T34 zniszczone, ok. Przysnajpiliśmy tutaj na niego chwilę i jest nasz. Ci tutaj się za bardzo rozgościli na górze. Boję się tego lorka, w sumie boję się tych dziewiątek wszystkich, tak? Wiadomo. Rykoszet, no pod takim kątem jak strzelałem w ten pancerz, to nie było szansy, żeby się przebić raczej. Damn. Muszę mieć jakiś bardziej wystający punkt u niego. Widoczny. O, taki jak ten. Okej, on się tak łatwo nie przebije.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Kurde. Tylko trafienie krytyczne tym razem, ale
Pojazd przeciwnika zniszczony.
ostatni strzał w bok wieży, gdzie ma marny ten pancerz, no to musiało się tak skończyć. T34 od nich z respa coś bije, widzę. Wystawia tylko wieżyczkę, więc bardzo trudno będzie go zranić choćby. Nie wiem, co ten lorek próbuje tutaj. Myślałem o tym, żeby pojechać i zjechać i objechać. Tak, pojechać, zjechać i objechać i... Tutaj tak od boczku można było spróbować.
Tym go nie pokonamy.
Nope. Jeszcze jakieś lagi, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Lagi uderzyły. Jestem w trakcie zmieniania taryfy tutaj internetu, więc coś pieprzą.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Zamiast od razu dać lepszy, to
To musiał poczuć.
powiedzmy, że to nie idzie tak szybko, jak powinno iść. Dobra, ten lorek. Nie wiem, co on robi. Kompletnie nie mam pojęcia. W sensie on ładuje na 100%.
Radiooperator dostał. Nie mamy łączności.
WZ-ka, zabij go.
Weszło jak w masło.
No.
Przeciwnik oberwał.
On ładował, ale nie wiem, w ogóle przyjął 3 strzały, zanim mi w ogóle oddał pierwszy swój strzał, więc takie trochę what the fuck. Musiałbym mu się tutaj wystawić w tej chwili, żeby był w stanie mnie zabić. Widzę, że tutaj po dłuższej przerwie od WOTA bardzo dobra forma. Dobre meczyki lecą, więc jest ok. Jeszcze jakbym miał teraz premkę zaktywowaną, to już w ogóle. Dobra. On pojechał na zwiady. No, te lagi mnie coś deprymują.
Dobra. Coś ciężkiego na horyzoncie. Ale zniszczone już. T34 dokładnie. Dobra, zostały im dwa niszczyciele oraz czołg ciężki. Dwie dziewiątki na pewno. T30 może tutaj pokarać. T28 może jeżeli się ustawi jakoś w miarę, to coś zdziała. Ale ich minusem jest to, że są zapewne na środku. Tak.
To musiał poczuć.
No, ST1 przebite, niestety. No, w tył strzelając mu, czy tam w bok, no to nie mamy większych problemów z przebiciem go.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Dokładnie. Nie no, tutaj w wieży go już nie przebijemy.
Tym go nie pokonamy.
Próbowałem, próbowałem, ale no nie da rady raczej. Jeżeli by się nam jakoś fajnie wystawił, to okej. Niestety strzał. Kill the test one noob, please, real idiot noob. Okej. THX. No spoko, spoko, musimy go zabić. T30 jeszcze może nam tutaj trochę napsuć krwi. Chociaż ma 50 życia, więc ciekawe, czy staranowałbym ją. Już nie dam rady. Jeszcze gdzieś T28 się tutaj ukrywa w krzakach. Ostatni czołg. Tylko gdzie? Okej, gdzieś tutaj jest. Może powinienem podjechać. Na pewno powinienem podjechać. Nie zdążyliśmy nawet. Ale okej, 2400 obrażeń około zadanych, dwa fragi, bardzo dobry mecz. Zobaczmy, jak wyszło w statystykach. I znowu na samej górze. <laughs> Ponad 1100 expa po raz drugi na dwie gry. Czyli bardzo, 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 bardzo dobry wynik. No i znowu żałuję tego, że nie mam tej premki, bo <laughs> dwa mecze Amerykańcami, dwa bardzo fajne wyniki, tak. Patonik dziewiątka tu czeka, T29. Może zagramy trzecim Amerykańcem i wywalimy jakiś dobry wynik? Co wy na to? Okej. Polecimy sobie. T28. Na ósemkach i tam jakieś drobne siódemki, skauciki. Więc nie jest źle. Tak, trzy skauty i arta. U nas też tak samo. Dobrze. Arta GW Panther u nas, u nich Lorek plus na skauty dwa AMX-y, to jest fajne, to się ceni, te AMX-y. Jako skauciki, u nich WZ, 1 AMX i ten AUF Panther też, którego posiadam. Trzy niszczyciele u nich i u nas, w tym u nas Su-101 mocne, AC Mile, tak, AMX AC48, ok, AT-15, nie wiem, jak ona sobie poradzi, T28 na pewno, spoko, aha, trzy niszczyciele.
Bo jeszcze jest T28 u nas. Dokładnie. Tak siebie nie wrzuciłem, bo nie widzę tej ikonki. Dalej nie mam pojęcia, czy to jest błąd tych modów, co ja tutaj powgrywałem na początku, jak była wersja świeża, czy to jest... Czy tak ma być po prostu, czy tak teraz WOT wygląda? Chyba nie, bo bez modów to chyba wszystko było ok. W takim razie jest to pewnie błąd modyfikacji. Ile ciężkich? Centurion jest już chyba... Centurion? Nie, Centurion jest ciężkim jeszcze. Tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Centurion, gdzie jesteś? Nie, już med. Czyli po trzy ciężkie, o. Trzy ciężkie do miasta. U nich też tak samo. U nich jest <laughs> Super Pershing jako średnio ciężki czołg. Nieprzebijalny. Przynajmniej dla niektórych. Okej, widzę, że tutaj dosyć ciężko będzie pojechać tak, żeby szybciej coś zrobić mi tą T28. Jest dalej tak samo wolna jak była. O, FCM tutaj Francuzik Premium atakuje. Nie wiem, czy to będzie mądre z jego strony, tak się wbić w nas. Chociaż te nasze niszczyciele tutaj nie próbują nawet pomóc T32, a to źle świadczy o nich. I tu potrzebujemy jak najwięcej osób, które pomogą i poniszczą te ciężkie czołgi. Nie jest źle, nie jest źle. Tak, FCM się skupił tam, na tamtych niszczycielach. Ja sobie tu wyjechałem. Gorzej jest, że teraz jestem bez krycia. FCM dostał. Bardzo ładnie. Trudno mu będzie mnie przebić. O, naprawił się. Gnój. Dobra, ja się ukryję tutaj. Wszyscy wiedzą, że tu jestem, ale mniejsza. Tak mniejsza, zaraz umrę. Bo ten czołg niestety do szybkich nie należy. Zastanawiam się, ja dostałem chyba od arty. Dlatego dosyć mocno. No i to, że te niszczyciele mogły szybciej pomóc, widzę, Su-101 już nie żyje. I to jest bardzo złe. Źle to wróży na przyszłość tej gry. 1-5, druga strona też dostała wydupcią. No niestety, myśmy się nawet nie mieli zbytnio jak skampić. Musieliśmy tutaj ruszyć do boju jako niszczyciele, co najczęściej jest złym pomysłem. W takich momentach oczywiście. T32 już mam porównywalną ilość życia do FCM-a. 50 ton.
No już mam mniej. Tak, niszczycielku, pchaj się.
To musiał poczuć.
Dobra. Super Pershing zerwał. O, gorzej, że ja też dostałem.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Tak, okej. Dobrze, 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 dobrze.
Dorwaliśmy go!
Okej, fajnie.
Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony.
FCM. FCM, nie! Super Pershing mnie zdjął z boku. Nie było tak źle. Zobaczymy, to już po naszej drużynie zapewne, więc... Late game. Więc na sam koniec możemy sobie pojechać T2, tak dla relaksu. Przy 97% załogi. Jeden Magic, u nich tak samo, medium dwójka, czyli Brytyjczyk, później 6 u nas niszczycieli, u nich 4 tylko. Jedna artyleria, u nas, u nich też jedna, T57 zresztą T57 oraz reszta czołgi lekkie. Nasze niszczyciele mogą tutaj zdziałać cuda, naprawdę, szczególnie że mamy dwie T18 przy ich jednej. To dobrze świadczy. Mam nadzieję, że te niszczyciele wykorzystają swoją przewagę nad czołgami lekkimi i po prostu postarają się i wygrają, tak? Tą grę.
Ruszać się! Chcecie żyć wiecznie?
Gorzej może być tylko z przejęciem tutaj Hilla, czyli tego wzgórza. Miejmy nadzieję, że nasza Betiuszka dwójka pojedzie i szybko zgarnie i zdefuje. Spróbuję jej w tym pomóc oczywiście. Tym, tym, tym. Okej. Betiuszka już wjechała. Teraz trzeba jej pomóc to zdefować, bo zapewne zaraz tutaj poleci zmasowany atak w jej stronę.
To musiał poczuć.
Nie, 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 nie we mnie.
Weszło jak w masło.
Spieprzaj, dziadu.
Przeciwnik oberwał.
Zabijcie to. Zabijcie ten shit.
Dostał, ale nawet pojazd przeciwnika zniszczony.
Dobra. Ale niestety wyrwałem już. Jeden strzał wyrwałem. To jest dla mnie bardzo źle.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Dobra, mam bardzo złą pozycję też. Bo wie, że mam z tyłu. A wyjeżdżam przodem, niestety.
Oberwaliśmy z wozu!
No i tak.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Oberwałem, zdążyłem jeszcze strzelić. Jednak jest tu przeważająca liczba wrogów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 czołgów nieprzyjaciela na nasze 4, 5. Dobra. Miejmy nadzieję, że nasi dadzą radę.
Chyba powinni dać radę, chociaż... Co? Nasze niszczyciele pomyślały sobie, że zagrają defa na tej mapie. Tak. I co z tego, że mamy przewagę w polu, skoro nasze niszczyciele, i to bardzo dobre na starcie, takie twarzą w twarz, face to face, te T18, no po prostu działają na odległość, naprawdę. Te 18, bierzcie działa haubiczne, jedźcie naprzód, większość czołgów was po prostu albo ma trudności z przebiciem was, albo po prostu was nie przebija w ogóle, takie przodem. Bierzcie te haubice, jedźcie i rozwalajcie na strzała dwa przeciwników. Nie próbujcie tak wjechać na w górę, zostawiając swój tył, bok, czy jakieś słabe punkty. Najlepiej wbijcie się w ziomka i zniszczcie go. No i tymi cennymi radami zakończę dzisiejszy odcinek. Dzięki za oglądanie i na razie.